Dzień dobry Państwu, program Rozmowa Dnia, w którym gościmy dziś dyrektor Instytucji Kultury na terenie gminy Kleczew, panią Magdalenę Siupę. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani dyrektor, w pani życiu zawodowym zaszło wiele zmian.
Tak, wiele. Doszło wiele obowiązków, ale jest to coś, co lubię i co kocham i mam nadzieję, że kleczewiacy zobaczą, że ja robię to z sercem i z pasją i że tworzę kulturę na terenie gminy z myślą o każdym mieszkańcu.
Czy była pani zaskoczona tą decyzją?
Trochę byłam zaskoczona, trochę przerażona, ale stwierdziłam, że do odważnych świat należy i szkoda by mi było nie spróbować i nie wykorzystać takiej szansy, jaką dostałam.
Pani Magdo, nowa praca, nowe wyzwania. Z czym przyszło się Pani zmierzyć na nowym stanowisku i co najbardziej Panią zaskoczyło?
Chyba jeszcze do końca nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, ciągle się mierzę z nowymi problemami. Nawet to nie są problemy, tylko rzeczy, które spotykają mnie na co dzień w pracy w Centrum Kultury. No, muszę jeszcze wiele, wiele wody wypić z tej studni, żeby poznać tą pracę od początku i to jest troszeczkę inna praca, choć bardzo podobna do tego, co robiliśmy w bibliotece, chociaż jest bardziej intensywnie, tak? Bo są momenty spokojne, że nie ma aż takiego dużego nawału pracy, ale są takie, w których na przykład nie mamy wolnych weekendów, bo co chwilę się coś dzieje. No na szczęście jeszcze ta praca mnie nie męczy, ją bardzo lubię i wykazuję się i pikniki dla mnie są wyzwaniem. Lubię prowadzić, lubię organizować. Myślę, że to jest przełożenie mamy chociaż w ilości osób, które były na dwóch ostatnich piknikach, że warto działać, organizować i że jest to docenione w naszym społeczeństwie.
Ma Pani już jakieś plany na rozwój Kleczewskiego Centrum?
Tak, mam plan na rozwój Kleczewskiego Centrum. Chciałabym właśnie w tym miejscu utworzyć punkt biblioteczny, żeby dla mieszkańców tutaj z bloków biblioteka była dostępna i była bliżej. I to jest mój cel do zrealizowania. Bardzo bym chciała jak najszybciej uruchomić studio nagraniowe, podcastowe, żeby mogli z niego korzystać mieszkańcy, młodzież, żeby mogła się rozwijać, żeby Centrum Kultury Biblioteka była multimedialną biblioteką i bardzo, bardzo mi zależy na tym, żeby ta cyfryzacja tutaj weszła i żeby ludzie zobaczyli, że to jest miejsce otwarte dla wszystkich. Nad tym pracuję, aby młodzież zauważyła, że biblioteka, jak i Centrum Kultury są otwarte dla każdego i stoją drzwi otworem, wystarczy wejść i z nami pracować.
Czy pojawią się od września jakieś nowe zajęcia dla tych nieco mniejszych dzieci i tych starszych?
Tak, bardzo bym chciała otworzyć grupę taneczną hip-hopu. Już jestem po pierwszej Rozmowie. Nasz kalendarz tutaj tych warsztatów i spotkań jest już urozmaicony o indywidualną gitarę. Bardzo mi też zależy na odbudowaniu Kleczewskiej Orkiestry. My z powrotem zrobimy nabory, aby pokazać młodzieży, że granie na instrumentach rozwija i że warto iść w tym kierunku, że to buduje, integruje młodzież i lokalnych mieszkańców. I w przyszłym roku skupię się na odbudowaniu, w przyszłym roku mam na myśli od września, na zbudowaniu orkiestry, zachęceniu młodzieży. No bardzo bym chciała, żeby tutaj był hip-hop, bardzo bym chciała stworzyć młodzieżowy zespół przy Centrum Kultury, zespół muzyczny. Bardzo mi na tym zależy, żeby młodzież do nas przyszła.
Oczywiście nie możemy w naszej rozmowie zapomnieć o bibliotece. Ostatnio pozyskaliście kolejne duże dofinansowanie, 20 tysięcy, jest się czym chwalić.
Tak, jest się czym chwalić. Bardzo się cieszę, że biblioteka pozyskała 20 tysięcy z projektu Fredro to nie zemsta. Pozyskaliśmy również pieniądze z projektu Barwy Narodowe. Też go już jesteśmy w trakcie realizowania. Bardzo się cieszę, że te projekty nie zostały nigdzie z boku, tylko idziemy do przodu. Jest naprawdę tego sporo. Liczę oczywiście na więcej tych projektów, bo napisanych zostało dużo więcej, ale wiemy, że to jest loteria. Tak naprawdę nam się wydaje, że projekt jest świetny i że włożyliśmy w niego całe serce, no ale ktoś inny, kto ocenia, ma inne zdanie. Zresztą bardzo wiele teraz instytucji kultury startuje w tych projektach, no bo mogą centra kultury, mogą stowarzyszenia w niektórych brać udział, a więc konkurencja jest coraz większa. Tamten rok był dla nas bardzo owocny, no ale w tym roku też nie możemy narzekać, tak, bo te dwa projekty to i tak dużo, czekamy za rozstrzygnięciem kolejnych. No liczę na to, że nam się uda, chociaż w tym momencie byłoby nam ciężko jeszcze z dwa przygarnąć, ale myślę, że kto jak nie my, jest taka tutaj załoga i w Centrum Kultury, i w bibliotece, która tworzy kulturę, znają, rozumie i myślę, że tutaj wspólnymi siłami byśmy ogarnęli projekty. No na razie mamy dwa plus cyfryzacja w Centrum Kultury. To jest bardzo wymagający projekt, właśnie stworzenie tego studia podcastowego, stworzenie miejsca dla młodzieży. To jest projekt, który wymaga ode mnie wiele nauki, no bo ja nie do końca się znam na nagrywaniu, co powinno być w takim studiu i tutaj wielka pomoc Hieronima Stefańskiego, jak i Patryka Wilczyńskiego. Oni tutaj byli moim wsparciem, no bo korzystam wiedzą od tych, co po prostu ją mają.
A oprócz tego, pani dyrektor, jak wygląda kalendarz imprez w obu instytucjach, którymi pani zarządza, bo one jeszcze nie są połączone. Czekamy cały czas na decyzję ministerstwa. Miejmy nadzieję, że będzie pozytywna. Więc
Mamy już opinię pozytywną z Wojewódzkiej Biblioteki. Była u nas Krajowa Rada Biblioteczna, która też się skłania ku opinii pozytywnej. Bardzo się cieszę, że moja koncepcja rozwoju tych instytucji jako jednej przypadła im do gustu. Kalendarz jest bardzo napięty, ale myślę, że to jest wszystko do zrobienia. Mamy teraz z projektu, będzie spotkanie w czerwcu z panem Arturem Andrusem, 17 maja z panem Jackiem Galińskim, jeśli chodzi też o Fredro to nie zemsta, to będzie spotkanie autorskie. Zapraszam wszystkich serdecznie. Pan Jacek pisze komedię kryminalną. No jeszcze nie było u nas takiego pisarza. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Wiemy, co nasi kleczewiacy kochają i czytają, ale próbujemy wyciągać autorów z innych półek, więc może oprócz kobiecej okaże się, że kleczewiacy kochają komedię.
Przed Panią organizacja dwóch największych imprez w gminie Kleczew, Dni Kleczewa i Dożynki. Zmiana daty.
Tak, jest to pierwszy weekend sierpnia.
Czy możemy już zdradzić, jakie będziemy mieli gwiazdy?
Tak, możemy zdradzić, chociaż jedna tutaj musieliśmy trochę zmienić i na 90% będzie to Kordia i on wystąpi w niedzielę na dożynkach, na zakończenie dożynek, a dzień wcześniej będzie Mezo. W tym roku te Dni Kleczewa z dożynkami troszeczkę będą miały inną odsłonę. W tym roku będą food trucki, będzie Wesołe Miasteczko, no i oczywiście dmuchańce, nie zapominamy o najmłodszych. Dmuchańce będą jak co roku za darmo dla najmłodszych naszych mieszkańców. Jest to data dość, dość trudna na Dni Kleczewa, dlatego że wcześniejsze Dni Kleczewa były początkiem czerwca. Była młodzież jeszcze, która tutaj przy Centrum Kultury śpiewała i występowała. No teraz tej młodzieży nie będzie. No ja rozumiem, że to jest okres wakacyjny, więc tutaj będziemy musieli bardzo się nagimnastykować, żeby to spiąć wszystko. Ale no powiedzmy, że Dni Kleczewa już mamy prawie dopięte na ostatni guzik. To był pierwszy punkt tak naprawdę, do którego usiadłam przychodząc tutaj, bo chciałam, żeby to wszystko było może nie perfekcyjne, ale dostosowane do potrzeb naszych mieszkańców.
Kolejną ważną imprezą, oczywiście dla tych najmłodszych mieszkańców gminy Kleczew, jest Dzień Dziecka. W tym roku obchodzony podwójnie, bo i na Kleczewskiej Malcie, i na drugi dzień pod wiatrakiem w Budzisławiu.
Tak, pod wiatrakiem to stało się tradycją i nie chcemy z tego rezygnować, bo mieszkańcy Budzisława Kościelnego bardzo chętnie uczestniczą w tego typu imprezach, więc nie mogłabym tego odpuścić, więc pod wiatrakiem się nic nie zmienia, chociaż w tym roku współorganizatorem będzie Caritas, więc połączymy siły i to będzie, myślę, że fajny, fajny, fajny dzień dla dzieci. W tym roku będzie to 2 czerwca, jest to piątek, myślę, że to będzie dobra data, bo rodzice już będą po pracy i na spokojnie przyjdą ze swoimi pociechami. A 1 czerwca na Malcie będzie Wielki Dzień Dziecka dla mieszkańców całej gminy. Nie, to nie jest powiedziane, że Budzisław Kościelny ma nie przyjechać. Serdecznie zapraszam mieszkańców całej gminy na Dni Kleczewa na Maltę.
Będzie wiele, naprawdę będzie wiele atrakcji. Zapraszam Państwa serdecznie. Na Malcie również będzie Noc Kupały w tym roku, która będzie też miała wiele atrakcji, będzie fire show. Myślę, że warto przyjść zobaczyć takie przedstawienie na tle wody. Troszeczkę inna odsłona, ale liczę na to, że mieszkańcy dopiszą.
Pani Magdaleno, już na zakończenie. Temat ostatnio bardzo kontrowersyjny, wzbudzający wiele emocji. Kleczewska Malta, Klub Pod Palmą i Klub Bilardowy 33 tam też zaszły pewne zmiany.
Zaszły pewne zmiany, ale myślę, że in plus. Bilardownia i Kleczewska Malta. Kleczewska Malta już od 1 czerwca przechodzi w ręce prywatne. Po prostu wynajmujemy ten teren. Będzie tam wiele więcej atrakcji, na które myśmy nie mogli sobie pozwolić jako gmina, dlatego że tam będą dmuchańce, będzie cymbergaj, będzie lepsza gastronomia niż myśmy mogli zagwarantować. My jako kultura nie mogliśmy sprzedawać alkoholu, więc weźmie to przedsiębiorca, który będzie miał cały serwis, czyli będzie alkohol, będzie dobre jedzenie, a co najważniejsze, będą cotygodniowe koncerty gwiazd. Oczywiście te koncerty będą jakimś małym bilecikiem, te koncerty będą częściowo biletowane, ale z tego co wiem, to te bilety wcale nie będą duże, to będzie taka symboliczne wejście, ale widziałam ten rozkład jazdy przedsiębiorcy, który bierze naszą Kleczewską Maltę. I ja wierzę, że Kleczewska Malta będzie takim drugim Ślesinem, do którego ludzie będą po prostu z przyjemnością przyjeżdżać. W niedzielę mają być rodzinne, mają być dmuchańce, cymbergaje. Słuchajcie, no myślę, że będzie tyle atrakcji na Malcie, że naprawdę nie trzeba szukać daleko i myśmy nie mogli sobie na to pozwolić, dlatego że nie mieliśmy takiego nawet sprzętu. Tutaj przychodzi przedsiębiorca, który wszystko ma, chce to po prostu wstawić, prowadzić. Ja się bardzo cieszę, że to się tak rozwija i idzie w tym kierunku, bo myśmy nie mieli naprawdę takich możliwości. Przedsiębiorca, który będzie od nas wynajmował tą dzierżawił ten teren, będzie z nami we współpracy i on jest człowiekiem bardzo ugodowym. Ja myślę, że to będzie naprawdę dwutorowa współpraca, że będzie naprawdę ciekawie i będzie pokaz Disneya, chociażby taki przemarsz, ma być bieg Januszy i Grażynek, zlot starych aut. Słuchajcie, co tydzień będzie się coś działo, wiele atrakcji, zloty motocyklowe. Naprawdę nie na wszystko my mogliśmy sobie pozwolić ze względu na fundusze. A teraz ktoś bierze to w prywatne ręce i chce to naprawdę rozwinąć, więc my się bardzo cieszymy, bo mam nadzieję, że zaistniejemy na mapie powiatu jako takie centrum rozrywki i turystyki, gdzie warto przyjechać. Malta ma ogromny potencjał, naprawdę tam się przyjemnie przyjść w niedzielę, przejść. Będzie można zjeść coś dobrego, napić się kawy, więc ja bardzo się cieszę, że to po prostu weźmie ktoś, kto to zrobi z wielkim rozmachem.
Nas po prostu nie było na to stać. Wszyscy zarzucają, że tam jest dojazd i dojście kiepskie. No z czasem myślę, że to też się zmieni. Na razie musimy się cieszyć z tym, że w ogóle jest takie miejsce w Kleczewie i ono nie umrze. Ono będzie żyło pełną parą, pełną piersią, będzie wręcz pójdzie do przodu, będzie się rozwijać. Jeśli chodzi o bilardownię, owszem, w tym na pewno nie jest to tajemnicą, tak jak już powiedziałam, że kultura nie może sprzedawać alkoholu i to był problem z tym alkoholem, więc mam nadzieję, że osoba prywatna, która to weźmie, ja wiem, że zachowany format będzie to klub bilardowy, nic się nie zmieni. Jedyne, co się zmieni, to będzie klub bilardowo-taneczny. Tutaj mają być też jakieś mini koncerty, coś słyszałam o stand-upach, że ta bilardownia troszeczkę nabierze innego formatu, ale może też z większym rozmachem. Nie zabieramy mieszkańcom Kleczewa miejsca rozrywki, my chcemy je po prostu ulepszyć. Chcemy zachęcić większą liczbę osób do odwiedzin. Też nie chciałabym się skupiać tylko na mieszkańcach Kleczewa, którzy są naprawdę dla nas bardzo ważni, ale chcielibyśmy, żeby cały powiat tu przyjeżdżał, żeby to było takie miejsce, że o, sobota, no to fajnie, jedźmy do Kleczewa, bo tam jest fajny klub i na tym nam zależy, żeby naprawdę Kleczew zaistniał na mapie rozrywki powiatu konińskiego. Więc stąd ta decyzja. No zobaczymy, jak to będzie, czas pokaże. Jest wiele pytań, wiele niedomówień, ale nic nie sprzedaliśmy w ręce prywatne, tylko wynajmujemy. Wszystkich muszę uspokoić. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, tak? Ta umowa nie będzie wieczysta. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Na dzień dzisiejszy klub bilardowy będzie miał formę troszeczkę inną, ale nadal będzie klubem bilardowym. Przyglądając się choćby Konińskiemu Domu Kultury, oni mają art u siebie, tak? Też dzierżawią. Słuchajcie, no tyle lat to się rozwinęło, ma swoją renomę. Też bym chciała, żeby tutaj ten klub bilardowy wyrobił sobie renomę i żeby zachęcał wszystkich do korzystania z jego atrakcji. Klub bilardowy będzie, nic się nie zmieni, będzie miał tylko atrakcyjniejszą formę dla mieszkańców.
Co z ligą bilardową? Ona pozostanie, czy...
Przyznam się, że to jest też temat, który budzi wiele kontrowersji. Chciałabym, żeby ta liga bilardowa była dokończona. Nie chciałabym nikogo tutaj oszukać, bo ja wiem, że nasi uczestnicy w lidze wpłacili jakieś pieniądze i będzie to trzeba po prostu mądrze rozegrać. Będę dzisiaj mieć spotkanie z panem, który bierze tą bilardownię i będę robiła wszystko, żeby tą ligę dokończyć, tak?
Także mieszkańcy mogą czuć się bezpieczni, wszystko zostaje, tylko będzie bardziej atrakcyjne dla mieszkańców, oferta będzie przystosowana do nich i nie mają się zupełnie czym martwić.
Wszystko zostaje. Dokładnie. Nie. Nie mają się czym martwić. Myślę, że będą bardziej zadowoleni, że będą czuć, że ta zmiana jest in plus i to wszystko dla mieszkańców.
I wiemy wszystko. Drodzy mieszkańcy, nie mamy się czym martwić. Pani dyrektor, ja bardzo dziękuję za wywiad i życzę powodzenia.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękujemy Państwu. Barbara Janicka-Pawlak, Magdalena Siupa.